Restauracja Włoska Manufaktura na Kabatach trzyma następujący obrazek nad barem. Kierowniczka zasłania się, że to prezent na szczęście, który dostała na otwarcie restauracji. No i co z tego? Komu to przeszkadza? To tak jak podkowa na szczęście. W dodatku prezent. To nie galeria sztuki, tylko jak rozumiem restauracja. Zjeść, zapłacić i adieu. Muszę skitrać flagę Palestyny, bo jeszcze ktoś mnie podkabluje do prokuratura dziura w dupie. Rozwiązaniem jest wyciągnięcie kija z dupska autora posta. Chyba że to antysemityzm, to wtedy autor musi wyciągnąć dwa kije. No i co z tego? Nie rozumiem. Zdjęcie twojego dziadka tam jest, że się tak czepiasz? Ale o co chodzi? No i co w tym złego, sama prawda? Wyśmiewanie najbardziej zbrodniczego narodu w historii świata zawsze na plus. Zbrodniarzami są bankierzy, a nie Żydzi. A kim są bankierzy, jak nie Żydami? Jeśli już, to Hazarami, czyli ateiści udający Żydów, przebierańcy. Hazarami jak już, i to oni uznają się za prawdziwych Żydów, a resztę mają za gojów, warto się doedukować. Ale ja uważam, że każdy może czuć się Żydem, ale ja mogę czuć, że ktoś jest przebierańcem, jeśli pochodzi z Hazarów i wierzy w reinkarnację, jak sekta Chabad Lubawicz. Biorąc pod uwagę, że to co najmniej trzecia włoska restauracja w tym lokalu, to szczęście będzie potrzebne. Wszystkim komentującym nierozumiejącym, o co chodzi autorowi postu, polecam obejrzeć dokument Kolekcja Nienawiści Oblicza Antysemityzmu. On wiele wam wyjaśni. Obejrzyj sobie Zniesławienie. On wiele wyjaśni. Nie zamierzam podejmować z panem dyskusji. Ja zrozumiałam intencję autora postu. Większość komentujących, jak widać, nie. Stąd moja propozycja przybliżenia tematu. Można potem się z tym zgodzić lub nie. Natomiast pana riposta jest zupełnie nie na temat. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Nie ma pani bladego pojęcia, o czym mowa, bo widzi pani jedynie jeden punkt widzenia. Ale ma pani rację. Ja także nie mam zamiaru kontynuować dyskusji z osobą popierającą zbrodniarzy. Zrozumienie nie jest tożsame z popieraniem lub nie. Wyciąga pan wnioski z własnych wniosków. Pozdrawiam. Kara śmierci przez łamanie kołem i ćwiartowanie. I tak 27 razy. Ma być nam żal ludobójców i dzieciobójców, bo obrazek i stereotypy? Proponuję 25 lat więzienia albo 200 zł grzywny. A ja mam w sypialni niewierną kopię upadłej Madonny z wielkim cycem Van Klompa. I co? Dwy cace. Powiedz, gdzie kupiłeś, ja też bym chciała mieć. Ścignąłem z nyta i dyłem do wydruku na płytnie. Malowali czterej redaktorzy Radia 357, każdy swoją ćwiartkę. A to już trzeba być mega upierdliwym i wścibskim zarazem, żeby się chciało taką rzecz wypatrzyć, zrozumieć na swój pokręcony sposób, negatywnie opisać i napisać o tym na Facebooku. Barmanka nie chciała polać na krechę i to jest zemsta.
Pozwij wszystkich producentów figurek i magnesów w stylu Żyd z groszem i połowę sceny stand-upowej na restaurację naślij CBŚ i FBI. To się nauczą. A tak serio to szanuję, że masz tak bzdurne problemy w życiu, że swój czas poświęcasz na robienie takich postów. To jakaś wyrafinowana forma reklamy? Czy nie masz innych zmartwień? A jak go postawi odwrotnie, bo to jeden z tych obrazków, które mogą być oglądane z obu stron, do góry nogami przedstawia żołnierza w wysokiej czapie, to będzie ok? Nie zesraj się. Ha, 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 dobre, taki zabawny ten donos, aż chyba tam pójdę. Bardzo zabawne, od jutra roszczenia rosną o kolejne 500 miliardów dolarów. Ogarnij się, chłopie, idziesz do knajpy, żeby zjeść. Wchodzisz, zjadasz, płacisz i wychodzisz. Naprawdę nie macie poważniejszych problemów? Te pokolenie, co teraz dorosło, to jakaś porażka. Chociaż i starsi niektórzy nie są mądrzejsi. A tak na serio to wyciągnij kij z pomiędzy pośladków. Musi ci się ciężko chodzić. Ale masz ból dupy. Mi on nie przeszkadza. A komu przeszkadza, niech się nie patrzy w tamtą stronę. Proponuję, aby reagować częściej na krzywdę ludzi, zwierząt, a nie zajmować się obrazkiem. Czy autor posta przyszedł kiedyś z pomocą, jak komuś stała się krzywda? Na pewno nie przyszedł. Ja stałem i patrzyłem, jak nie przychodzi. Jak się nie podoba, to won. Jesteśmy u siebie i możemy wieszać na ścianach co chcemy. Oczywiście, jeśli to nikogo nie obraża, a ten obrazek nie obraża, więc autorowi tej antyreklamy plask na łeb. A gdyby zamiast tego obrazka powiesić figurkę zmasakrowanego trupa półnagiego mężczyzny, to jak mniemam dla autora wątku byłoby okej. A co, lubisz Żydów? A Żydów trzeba lubić albo nie lubić? Czy można na przykład, o zgrozo, oceniać każdego człowieka indywidualnie? A Żyd to zupa pomidorowa? Jeszcze Żyda nie jadłam, więc nie wiem, czy lubię. Warto się od nich uczyć pewnych rzeczy, na przykład współdziałania, wzajemnej pomocy. Albo stworzyć nowe państwo pośrodku starego i zabijać biednych. Też spoko opcja.